Mamy? jedenaście po mamy. No dobra. No dobra, spoko. Na Rawkę, na Rawkę się wybrałem. Na Rawce w ogóle w Dino coś było po dwa, yy, po dwa dziewięćdziesiąt. No, po dwa dziewięćdziesiąt coś było. Nawet się zdziwiłem. No. Siema, siema. Gdzie lecisz? No, jestem na Rawce, no. Czekam na autobus, zaraz będzie. Jak tam dobrze, dobrze. piętnaście, no. Ja nie mogę, jestem na Rawce. Dawno mnie tutaj w ogóle nie było na Rawce. No to jest takie coś, że macie las, w sensie macie bloki, macie sklepy. Nie wiem, za trzy sklepy. Raz, dwa, trzy, czyli macie Biedronkę, Żabkę, Dino. A tam dalej są już domy. Szkoła też tutaj jest, oczywiście. Ale tam jak pójdziecie, tam jak pójdziecie, to jest las. Tam jakbym nie miał autobusu, to w lewo skręcam i musiałbym iść na pieszo. Co by mi się z godzinę zeszło, no nie? No nie mam tylu, wiecie czego. <laughs> Bo jakbym miał ze cztery, to bym mógł iść sobie na pieszo, no. Ale to jest po prostu, no, Rawka. Czekajcie, wyczyszczę kamerkę. Mamy tutaj nawet kebaba. Jest tu Insaf kebab, Biedronka. Co, co z tym mega filmem? No, z filmem to wszystko będzie dobrze. Tylko musicie poczekać. Ja mówiłem, że film będzie za tydzień albo za dwa tygodnie. Dopiero. Nie mam, bo mam bilet w kieszeni. Nicole, oczywiście, że tak. Dziękuję ci, Nicole.
Kurde, doładowałem konto sobie, wiecie, żeby mieć na koncie Play, bo mam w Playu, żeby ważność konta się przedłużyła. E, też sobie kupiłem jedzenie i lipa, zostało jakieś, nie wiem, może sześć złotych. Masakra, tragedia, potrzebuję trochę hajsu, no nie? Mm. A dzisiaj chciałem iść w ogóle... Siema, siema. No właśnie nie, Krzysztof. Siema, siema, Lilbub. Co tam? Siemano, siemano. Trochę mnie wyrzuciło poza, poza widok, poza miasto. Ale jestem. Siema. <clears throat> Siema, Agata. Ja nie mogę, gdzie mnie wyrzuciło? Przecież to jest las. Jakby nie było autobusu, to by musiał iść, wiecie ile kilometrów. Ja nie mogę, masakra. Tragedia by była. Ciągle mnie nie ma. No nie ma, no. Wczoraj byłem na live'ie. Co dzisiaj zwiedzam? Rawkę. Rawkę zwiedziłem, zobaczcie. Tutaj są bloki, co nie? Tu są bloki mieszkalne. Przystanek kolejny. Ogólnie to jest Biedronka, tam jest Insaf Kebab. A, a tam jest dalej las. Tam jest las, w ogóle total las. I jakbyście chcieli stąd wracać na osiedle Widok, tam gdzie ja, no to to by było tak, że po prostu zajęłoby wam to jakoś, nie wiem, pół godziny, jakoś pół godziny albo godzinę, siema, siema. Jakoś tak, no. Ale to ja bym musiał, wiesz, dojść do... A ile, a ile byś mógł? Bo może mam tu bankomat w Biedronce. W Biedronce jest bankomat, ale nie wiem od jakiej kwoty. <coughs> Siema, siema. A ile byś mógł? <coughs> A do Rawy się wybierasz? Kole... Do Rawy, ale Rawy Mazowieckiej?
No Ida to mnie, Ida to mnie przebiła, no. No na zakupy po wypłacie. No ale no, to słuchaj, to wypłacamy i idziemy do sklepu, dobra? Adamsi, ja nie wyłączę live'a. Wypłacimy i idziemy do sklepu. Bo w Biedronce jest bankomat i od razu, od razu w Biedronce coś kupujemy. Kupujemy, a potem idziemy na autobus i ten. Dobra, krótka piła, ale nie kończ live'a. No nie kończę, nie skończę. Bo mam... Czekaj, mam dziewięćdziesiąt procent baterii, więc po co mam? No. No będą, będą jakieś dymy. Wejdziemy przy okazji z browarkiem <laughs> otwartym, ale dobra. Ale tutaj nie ma chyba bankomatu. Czy jest bankomat? Czy można tu skorzystać?
Nie, na chwilę obecną nie. Weź mnie
A dobra, za ile minut? Dobra, okej. Nie no, no potrzebny bankomat, no halo. Ja nie mogę, no. Ej, to co robimy, bo bankomat jest zajęty. Przyszedł Solid Security. <laughs> Ej, no nie, no no. Może za chwilę. Czy czekamy na autobus i jedziemy autobusem i ten. <clears throat> Sebo, ale ja wiem, że po prostu no... Że tak gadasz, a potem wyjdzie tak, że... Jesteś Adamsi? <clears throat> Ja jestem na Rawce, kolega. Czekam na autobus. <clears throat> Będzie to otwarte?
No nie odebrałam jej, powiedziałam, Chwilę trzeba poczekać.
Dobra.
Jesteś Adamsi? Chwilę muszę poczekać, no. Adamsi Adamek. Adamsi Adamek, jesteś? Dostępny? Dobra. Dobra, dostępny bankomat jest. Adamsi Adamek. Dostępny bankomat jest. Czekajcie, bo... Adamsi Adamek, robimy dymy na tym, na, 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 na R A F. Dobra, no i oczywiście teraz kod blik możesz podać. Możesz podać kod blik i wypłacam ten, pięć dyszek. Ja już tutaj mam. Trzeba w ten. Tak, potrzebuję więcej czasu, no. Już Adamsi. Yy, to daje czterdzieści złotych.
Ja to bym się wstydził kupić choinkę.
No jest niemożliwe, no.
Ja to bym się wstydził kupić choinkę z Biedronki. Choinkę z Biedronki.
Czemu?
Znaczy.
Działa, działa.
No to jeszcze raz musisz mi podać. To podaj jeszcze raz. Cztery dychy mogę wypłacić. To kto tam cztery dychy daje? Adamsi, no to cztery dychy mogę. No Dawid, odblokuję dzisiaj. No to Adamsi. Juk.
Nie, nie wiem. Nie wiem.
No wiadomo, że nie, no to blokujemy tutaj Juka.
No ale zostaje zablokowany jak ten. No i kolejna osoba zostanie zablokowana. No, wiadomo. Sebu. No to ja idę, ale to jedno piwko sobie wezmę. Tylko zobaczę jeszcze kolejki jakie są. Bo ja się śpieszę na autobus. Nie no, duże kolejki są. A, tędy muszę przejść. Nie, za duże kolejki są. Po prostu
No ale, no ale to nie ma nic takiego.
za dużo.
No, to jest
Dobra, w ogóle. Co Adamcy się nie odzywa, bo po prostu no. Nie no, jest autobus, to chwila, zdążę?
Mało?
No. Ej, właśnie, chyba wiem.
Ja też będę iść.
Co?
Ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie jest taki samochód.
Tylko że jeszcze muszę na mieście wejść kupić
Za osiem złotych chłopaki.
Bo też że pieprz.
Ale gdzie, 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 gdzie?
Tak, osiem złotych to nie jest dużo pieniędzy.
To jest multum.
Gdzieś płynu.
Ale gdzie siedem lat na to było.
Ty myślisz, ty myślisz, że ja mam pieniądze. Nie masz racji.
A jeśli Antek tego, no to ja ci mogę pożyczyć, pożyczyć bezprocentowej.
Chcesz te cztery?
Procentowy.
Bezprocentowej powiedziałem.
A ja bym zrobił procent.